Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to teraz Alina i Hubert śpią i jeszcze te no te dresy też śpią co nie, no to niech tak to teraz będzie co nie. No to teraz koniec gadania co nie, a czas na zrobienie tego co trzeba co nie, czyli co, no to niech tak to teraz będzie co nie, no to teraz koniec gadania co nie, a czas wam pokazać tych no tych siusiaków co one wyszły z portalu do swojego wymiaru co nie, a teraz czas wam je pokazać co nie, no to niech tak to teraz będzie co nie, no to teraz koniec gadania co nie, a czas na pokazanie wam czegoś ciekawego co nie, no to okej, no to niech tak to teraz będzie co nie, moi kumple, no to niech tak to teraz będzie co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to co moi kumple co nie, no to co teraz będzie co nie, no to teraz będzie co nie, no to co teraz będzie co nie.
No to co wyszliśmy my teraz z naszego świata, co nie tam gdzie mamy, co nie, czyli co no to jak to teraz będzie, co nie, no to niech tak to teraz będzie. Co nie no mi to powiedzcie konie moi kumple, no to jak to ten tego to dzisiaj będzie, co nie no to co teraz dobra, co nie no to okej, co nie no to okej. Co nie no to okej, co nie no to dobra teraz ten tego teraz, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to okej, co nie no to okej, no to jak to będzie, co nie moi kumple, co nie no to dobra teraz ten tego teraz, co nie moi kumple, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to co tam moje siusiaczki, co nie no to co moje siusiaczki, co nie moi kumple, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, co nie a czas na zrobienie tego co trzeba, co nie czyli co nie no to tak no to niech tak to teraz będzie, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie moje siusiaczki, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, a co no to niech tak to teraz będzie, co nie no to niech tak, niech tak to będzie, co nie no to teraz koniec gadania, co nie a czas na zrobienie tego co trzeba, co nie no to okej.
No to co trzeba, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to co to no to niech tak teraz będzie, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, co nie czas się zrobić co trzeba, co nie czyli co no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, co nie czas na zrobienie tego co teraz koniec gadania, co nie czas na turystykę na tą no seks. Turystykę, co nie no to niech tak to teraz będzie ta turystyka siusiakowo, co nie no to niech tak to teraz będzie ta te no siusiaki, co nie no to niech tak to teraz będzie z tymi no siusiakami, co nie no to teraz czas na siusiakowanie, co nie no to okej, co nie no to czas na siusiakowanie, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to teraz niech tak to teraz będzie co nie no to co niech tak to będzie co nie no to co to teraz będzie co nie ale dobra ale dobra niech tak to dobra teraz co nie no to niech tak to teraz będzie co nie no to koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co trzeba co nie czyli co no to niech tak to teraz będzie co nie no to koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co trzeba co czyli co no to niech tak to teraz będzie co nie no to koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co trzeba co nie czyli co no to niech tak to teraz będzie co nie no to teraz koniec gadania, a czas na zwiedzanie tego miasta Chełmży co nie no to okej no to dobra co nie no to okej okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to teraz co no to teraz koniec pokazywania siusiaków turystów co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co trzeba co nie czyli co no to teraz koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co trzeba co nie czyli co no to niech tak to teraz będzie co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co mam czyli pokazania wam innych mieszkańców Chełmży co nie w nocy co nie. No to czas wam pokazać mieszkańców Chełmży w nocy co nie no to niech tak to teraz będzie co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas teraz co nie. No to niech tak to teraz będzie co nie no to okej co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na pokazywanie wam tych mieszkańców mieszkańców Chełmży co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to co teraz dobra, co nie no to okej, co nie Stefciu, co nie jutro będziemy my już musieli iść do pracy, oj co ja mówię, co ja mówię do pracy, no to zbyt odpowiedzialnie, co nie no to teraz koniec gadania, co nie a czas na zrobienie tego co jutro mamy, czyli iść do naszego liceum, co nie no to okej, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz. Dobra, co nie no to teraz koniec gadania, co nie a czas na zrobienie tego co mamy, co nie czyli iść do liceum co.
Nie no to okej, co nie no to okej, no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, a czas jutro iść do liceum.
No to dobra ten tego teraz co nie no to teraz co nie no to niech tak to teraz będzie co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co mamy co nie trzeba co nie czyli co no to niech tak to teraz będzie co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co mamy co nie czyli co Adrian co nie no to co Adrian, o widzę, że już do nas przyczepił się jakiś typek. O cześć siema typie z mojej klasy co nie no to co no to niech tak to teraz będzie no to co chcesz typie z mojej klasy co my ten tego dzisiaj robimy, bo jutro do pierwszej klasy liceum musimy iść co nie no to teraz koniec gadania co nie a co chcesz z nami iść do domu naszego co nie no to okej co nie mój kumplu co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec, co nie no to co moi kumple z klasy, co nie no to co my ten tego dzisiaj zrobimy, co nie no to mi to powiedz, co nie no to mi to powiedz, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, co nie a czas na zrobienie tego co mamy, czyli co mamy. Czyli co no to niech tak to teraz będzie, co nie no to powiedz, co nie no to co no to okej, co nie no to okej, co nie no to okej, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, co nie a czas na zrobienie tego co mamy, co nie no to niech wam tak to teraz będzie, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to koniec gadania co nie a czas na pokazywanie ten tego co nie no to ten tego no kogoś jeszcze w tym odcinku co nie no to tak ja już ja wam pokazałem tych no tych turystów co nie no to skoro ja ich wam teraz ich wam teraz pokazałem co nie no to teraz koniec gadania a czas wam pokazać kogoś jeszcze kogoś jeszcze kogo nie pokazałem, a mianowicie czas wam teraz pokazać tego no policję co nie no to teraz czas wam pokazać policjantów, co nie no to czas wam teraz pokazać policjantów, co nie no to czas teraz wam pokazać ich wam teraz, co nie no to okej, co nie no. To niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, co nie, a czas wam to teraz zrobić, co nie no to okej, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to okej, co nie no to okej, teraz koniec gadania, co nie, a czas na pokazywanie wam tego, co mam, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to co teraz ten tego dzisiaj, co nie to co my dzisiaj robimy, co nie no to mi to powiedzcie, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz, co nie no to okej, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no mi to powiedzcie, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to ten tego dzisiaj będzie, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz. Koniec gadania, co nie, a czas na zrobienie tego co mamy, co nie, czyli co no to chodźmy iść patrolować ulicę, co nie no to co ten teraz będzie, co nie no to teraz czas iść sobie trochę zrobić, co trzeba, czyli co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie czas iść teraz iść popatrolować, co nie no to jak moi kumple, co nie no to okej.
No to dobra ten tego co nie no to teraz dobra, co nie no to okej, co nie no to okej, co nie no to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na zrobienie tego co trzeba, co nie, czyli co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, co nie no to teraz koniec gadania, co nie, czyli co czas na patrolowanie, co nie tych, no tych ulic, co nie no to okej, co nie no to teraz koniec gadania, co nie czas na zrobienie tego co trzeba. Czyli co no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na zrobienie tego co trzeba, co nie, czyli co no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, co nie, a czas ten tego na zrobienie tego co mamy, co nie no to okej okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to teraz dobra teraz, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, co nie czas na zabawę, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to koniec gadania, co nie czas zrobić co trzeba, czyli co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to koniec gadania, co nie co nie no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na zrobienie tego co trzeba, czyli co jest no to niech tak to teraz będzie. Co nie no to koniec teraz gadania, co nie, a czas na zrobienie tego co mamy, co nie no to teraz koniec gadania, co nie, a czas teraz zrobienie tego co mamy, co nie, czyli co no to niech tak to teraz będzie, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to niech tak to teraz będzie co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co mamy co nie. Czyli co no to niech tak to teraz będzie co nie no to teraz koniec gadania co nie no to niech tak to teraz będzie co nie no to teraz koniec gadania. Co nie a czas na zrobienie tego co mamy co nie czyli co mamy co nie czyli co mamy czyli co nie no to niech tak to teraz będzie co nie no to teraz. Koniec gadania co nie a czas teraz iść zrobić co mamy co nie czyli co nie no to niech tak to teraz będzie co nie no to teraz koniec gadania a czas na pokazywanie co nie no to okej co nie no to okej niech tak to teraz będzie co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co mamy. Co nie czyli co no to trzeba teraz zrobić co nie no to okej teraz koniec gadania co nie a czas na pokazywanie co nie no to okej.
No to dobra ten tego co nie moi drodzy co nie no to teraz czas przyjrzeć w nocy w tym no tym w nocy no te no te co wiadomo co nie no to niech tak to teraz będzie co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na sprawdzenie tych sprawdzianów naszej klasy co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas zrobić co trzeba co nie czyli co nie no to niech tak to teraz będzie co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na sprawdzenie tych no kartkówek co nie późno w nocy a uczniowie śpią co nie.
No to niech tak to teraz będzie co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co mamy co nie czyli co no to niech tak to teraz będzie co nie no to teraz koniec gadanie a czas na sprawdzanie co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to teraz dobra co nie no to teraz czas wam pokazać koniec odcinka co nie no to teraz czas wam pokazać koniec odcinka co nie no to teraz czas zakończyć ten no ten odcinek co nie no to teraz czas wam pokazać co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na zakończenie tego no odcinka co nie no to do następnego odcinka co nie no to teraz czas zakończyć ten odcinek co nie no to teraz koniec gadania a czas na pokazywanie końca odcinka co nie no to teraz czas pokazać koniec odcinka co nie no to teraz papa cześć co nie do no następnego no to co niech tak to teraz będzie co nie no to okej no to teraz papa no to papa no to elo elo elo.